Cześć. Witam na kanale Fan Szafran. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić zapiekankę, do której przemycimy kilka warzyw. Będzie więc smacznie i zdrowo. Zaczynamy od obrania i nastawienia ziemniaków. Następnie nalewamy olej na patelnię i czekamy, aż się rozgrzeje. Kiedy to nastąpi, nakładamy mięso wołowe i zaczynamy smażenie. Teraz możemy zająć się przygotowaniem sosu, który będzie nam potrzebny na koniec. Do miseczki wlewamy śmietankę, dosypujemy do niej sporo sera, najlepiej cheddar i dodajemy mały koncentrat pomidorowy. Teraz, kiedy mięso się podsmażyło, siekamy cebulę i dodajemy ją do usmażonej wołowiny, żeby trochę zmiękła. Od razu możemy też posiekać i dodać kilka ostrych papryczek. Kiedy ziemniaki jeszcze nie są gotowe, dodajemy różyczki brokuła i całość będziemy gotować jeszcze 10 minut, aby wszystkie warzywa były al dente. Dodajemy teraz kilka przypraw, czyli sól, pieprz, tymianek, oregano i oczywiście słodka papryka. Tak naprawdę musimy tylko uważać na sól i pieprz, aby nie dodać ich za dużo. Zioła możemy sypać praktycznie bez ograniczeń. Na koniec dodajemy jeszcze parę ząbków czosnku, przyciskając je przez praskę. Przyszedł czas na ułożenie zapiekanki. Zaczynamy od pokrojenia ziemniaków. Do naczynia wlewamy odrobinę oleju i układamy ziemniaki na spodzie. Na ziemniaki nakładamy mięso wołowe. Na tarce ścieramy marchewkę i układamy ją na wierzchu. Całość zalewamy naszym sosem i wczepiamy różyczki brokuła. Przykrywamy folią aluminiową i zapiekamy przez około 20 minut w 180 stopniach. Gotowe. Życzę smacznego i zapraszam na następny film w kolejny czwartek. Pamiętaj, aby dodać komentarz, lajka i subskrybować kanał. Listę składników znajdziesz w opisie pod filmem.